Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Tu Ola Żelazo. Witam Was serdecznie na sto dwudziestym dziewiątym Żelaznym Poranku. Dziś będzie fajna moc. Dziś zrobimy ćwiczenia na wewnętrzne uda. Będzie w nich ogień. Będziemy robić coś takiego. Czyń cuda na uda. Będzie się działo. Wszystkie ćwiczenia wykonamy na macie. Ten trening dokładajcie do innych swoich treningów, jakie takie, jako takie uzupełnienie na wewnętrzne uda. Zobaczycie po miesiącu, jaki będzie szał ciał, szał ud. Do zobaczenia, ruszamy, let's go! Wow! <laughs> Zaczniemy od klęku podpartego, nadgarstki pod barkami, kolana pod biodrami i będziemy robić ruchy nogą. Unosimy zgiętą nogę do boku i takim szerokim łukiem przenosimy kolano po zewnętrznej stronie drugiego. Czyli robimy taki łuk nogą. To jest nasze przygotowanie do wszystkich ćwiczeń, które już fajnie rozgrzewa nasze biodra, nasze uda i właśnie wewnętrzne uda tutaj też już pracują. Mhm. Obszernie, brzuch jest aktywny, nie zapadamy się w odcinku lędźwiowym, nie mamy przeprostów w łokciach i robimy taki duży okrąg. Jeszcze cztery powtórzenia. Przy takim dobrym wykonywaniu tego ćwiczenia od razu poczujemy pracę. Mhm. I szeroko. Dobrze, tak jest. Ostatnie powtórzenie i od razu przechodzimy na drugą stronę. Możemy ustabilizować postawę, poprawić ręce, poprawić kolana i druga strona do boku i szerokim łukiem przekładamy kolano. Mhm. Dobra, dziesięć powtórzeń i mamy pierwsze ćwiczenie. Po naszym spotkaniu napiszcie mi w komentarzu, jak się mają Wasze uda po tych ćwiczeniach, czy rzeczywiście poczuliście ten piękny ogień, który <laughs> będzie zaraz w naszych wewnętrznych udach. Ok, i szeroki łuk. I tutaj mięśnie pracują, ciągną naszą nogę. Ostatnie dwa. I jeden. Wow. Doskonale. No, <laughs> uda rozgrzane. Idziemy dalej. Podeprzyj się na przedramiona, połącz ze sobą palce i będziemy prostować jedną nogę, drugą nogę i dwie nogi dwa razy. I teraz zaczynamy od drugiej strony. Lewa, prawa, obie. Mhm. W tym ćwiczeniu uwypuklaj klatkę piersiową, żeby całe ciało było dobrze ustawione. Mhm. I mocny wyprost.
Czujecie to? <laughs> Same przyjemności. Ok. Mhm. Wyprost, wyprost i lewa, prawa, obie, obie i prawa, lewa, obie, jeszcze dwa razy, lewa, prawa, wyprost obu, wyprost i prawa, lewa, obie, wyprost. Połóż tułów i zostaniemy w rowerku z takim mocnym wyciąganiem nóg do przodu, z wyprostem, z wyciągniętymi palcami. Nie dość, że pięknie pracują nasze uda, to jeszcze angażujemy mięśnie brzucha, czyli idealnie. Uwaga, zmieniamy kierunek. Teraz rowerek do tyłu i znowu z takim mocnym wyciągnięciem nogi, ze świadomością. Aha, oj, nasze uda bardzo to lubią. Trzy i dwa i jeden. Zostaw nogi w pionie nad biodrami i będziemy rozszerzać nogi i łączyć dwa razy. I rozszerzamy i bach, bach. Mhm. Takie nożyce. Palce delikatnie na zewnątrz, żeby było czuć właśnie, że te mięśnie wewnętrzne ud, one przyciągają do siebie nogi. Bach, bach. Mhm. Doklej kość krzyżową. Nie musimy na siłę i nawet nie powinniśmy doklejać odcinka lędźwiowego. I skupiamy się na naszych wewnętrznych udach. Takie dość dynamiczne ruchy. Nie musimy opuszczać no, nóg mocno na dół, bo chodzi o to, żeby angażować właśnie nasze wewnętrzne partie. Jeszcze cztery takie powtórzenia. Bach, bach i trzy, mhm, dwa i jeden. Wow! Dobra, zostajemy teraz z nogami e, połączonymi i będziemy robić takie małe nożyce, z, e, opuszczając nogi i unosząc. Jeśli to jest za trudne dla naszego brzucha, to zostajemy w pionie i robimy takie małe, dynamiczne nożyce nad biodrami. Nogi doprostowane, palce wyciągnięte i działamy, kochani. Tak jest. Jeszcze cztery takie powtórzenia. Mocne, dynamiczne ruchy. Niech nasze wewnętrzne uda poczują dzisiaj dużo mocy. Mamy to? Mamy to. Mhm. Dobra, na dół. Kość krzyżowa mocno doklejona. I ostatnie powtórzenie. Yo!
Mamy to. Zegnij nogi, opuszczamy palce stóp na matę. Jesteśmy na palcach, pięty uniesione. Unosimy biodra i teraz będziemy rozszerzać kolana i łączyć, ale tak łączyć, żeby one się naprawdę połączyły, bo wtedy właśnie jest super praca naszych wewnętrznych ud. Staramy się biodra utrzymywać na jednej wysokości, nie opuszczamy ich, kiedy kolana idą na zewnątrz. I wydech. I teraz przez sekundę po, nogi, kolana dołączone utrzymujemy. Wydech. I teraz czuć pracę mięśni. Wydech. Super. Wydech. Nie mówiąc o tym, że w tym ćwiczeniu również świetnie pracują pośladki. Wydech. Mhm. Osiem. Połącz kolana. Chwilkę zostaw połączone. I wydech. W wewnętrznych udach robi się już ogień. Mhm. Jeszcze troszeczkę. Cztery, trzy, dwa. Zostaw połączone kolana, doklej je jak najmocniej do siebie, tak chwilę utrzymamy. Wiem, co czujecie, czujemy <laughs> ogień, ale o to chodzi właśnie w naszym dzisiejszym żelaznym poranku. W ogóle te ćwiczenia dobrze jest dołączyć do innych, właśnie jako takie ćwiczenia, które izolują naszą grupę mięśniową ważną, wewnętrzne uda. Opuść biodra, położymy się na boku. Mhm. Zegniemy tylną nogę, ustawimy na palcach, przednia wyprostowana i będziemy unosić nogę tak, żeby dotknąć dłonią do wewnętrznej kostki. Wydech. Tułów jest unieruchomiony i też mocna praca wewnętrznych mięśni uda. Czujecie to? No jasne, nie da się inaczej. Wydech i dziesięć, dziewięć. Znowu wyciągnięta noga, noga prosta. Pięć i cztery, aha, trzy, dwa i jeden. Zostaw połączoną dłoń z kostką, chwilę utrzymaj. Niech mięsień się oswoi z tą pozycją i opuszczamy. Tak jest. Teraz przenosimy nogę do przodu. Możemy złapać za kostkę i wznos nogi, która została wyprostowana. I to jest już taki hardkorek na nasze wewnętrzne uda. Czujecie? Wow, ja bardzo. Także jeszcze chwila. Wydech, wydech. Świadomie, niech ruch prowadzi właśnie nasze wewnętrzne udo. Wydech. Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa jeden. Trzymaj, utrzymaj nogę u góry jeszcze troszeczkę. Trzy, dwa, jeden. Pracuje udo, opuszczamy i przechodzimy na drugą stronę. Zrobimy te ćwiczonka na drugą nogę. Czyli na początek noga z tyłu, mhm, przednia wyprostowana i dotykamy wewnętrznej kostki. Wydech. Zawsze, wiecie, musimy pamiętać o tym, żeby pracować symetrycznie na nasze ciało, żeby była dobra postawa, żeby mięśnie rozwijały się prawidłowo. Mhm. Wydech, wydech. I jeszcze troszeczkę. Wydech. Niech ciągnie ruch właśnie wewnętrzne uda. I siedem, sześć. Oddychaj. Cztery, trzy, dwa, jeden. Utrzymaj. Dłoń dotyka wewnętrznej kostki. Jeju, jaka to jest moc! Moja noga już drży. To dobrze, to, dobry, to dobra oznaka dobrego treningu. Ok, opuszczamy, przekładamy teraz nogę do przodu i unosimy nogę, która została wyprostowana. Wydech, wydech. Aha, tak, nie zapominamy o oddechu. Wow, no to jest ćwiczenie, które robi robotę. Nie uważacie? To zróbmy jeszcze osiem powtórzeń. osiem, siedem, sześć. Nie zapadaj się w klatce piersiowej. Oddychaj, uśmiechnij się do mnie. Wiem, że w tym momencie to nie jest łatwe. Dajemy z siebie wszystko. Trzy, dwa, zostaw nogę u góry. Niech zacznie drżeć cała. Trzy, dwa, jeden. Opuszczamy. Połóż się teraz na brzuchu. Możemy oprzeć czoło o dłonie. Mieć delikatnie uniesioną głowę, ale tak, żeby nie nadwyrężać odcinka szyjnego kręgosłupa. I unosimy nogę i będziemy teraz odwodzić nogi od siebie i przywodzić. Mhm. Wydech, wydech, wydech. Znowu niech stopy się ze sobą połączą. To wtedy <laughs> będzie wiadomo, że pracują nasze no, pośladki, wewnętrzne uda. Właśnie to, o co dzisiaj walczymy. I jeszcze troszkę. Chcę, żeby wszyscy poczuli ogień. Jest ogień? Nie ma? No to robimy dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Zostaw nogi doklejone do siebie stopy. Jeszcze chwilę. Jest moc i opuszczamy. Wow. Przechodzimy na pierwszy nasz bok tułowia. Jeszcze troszeczkę. Nogi ugięte.
Ręka do góry i będziemy unosić biodra, unosić kolano i opuszczamy. Wydech. Mhm. Wydech. Wydech. Cztery. Super. Trzy i dwa. I unieś biodro, unieś kolano, wyprostuj nogę, zegnij i odłóż. Unieś kolano, wyprostuj nogę, zegnij i odłóż. Jeszcze. Mhm. Pomału, nigdzie nam się nie spieszy. Uczymy się tego ruchu. Ładnie wyciągamy, świadomie pracujemy. Uff. Ostatnie dwa powtórzenia. Bach. Wyprost, odłóż i opuść biodra. Hop, hop, hop i hop. Doskonale. Prostujemy teraz nogę, która jest u góry i robimy taki ruch, że dotykamy piętą do maty i palcem. I flex, i point, i flex, i point. Osiem i siedem, mhm, sześć, super, pięć i cztery, trzy, dwa, zostaw piętę i sama pięta. Bach, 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 bach. Cztery, trzy, dwa i palec. Bach, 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 bach. Cztery, trzy, dwa i zmieniamy stronę. Zegnij nogę. Przechodzimy na drugą i robimy to samo. Na początek wznos biodra i oderwanie kolana. Ręka może być u góry, możemy ją trzymać za uchem. Jeśli jest nam trudno utrzymać równowagę, może być przed nami, ale nie odpychamy się od niej. Tu ma być praca i uda, i mięśni skośnych brzucha. I jeszcze cztery, trzy, dwa i dodajemy wyprost nogi. Bach! Zgięcie, opuszczamy. Wyciągnij, zegnij, opuść. Unieś, wyciągnij, zegnij, opuść. Unieś, wyciągnij, zegnij, opuść. Jeszcze troszeczkę. Cztery powtórzenia przed nami. Damy radę. Już naprawdę blisko końca naszego żelaznego poranka, naszych ćwiczeń na wewnętrzne partie ud. Czyń cuda na uda. <laughs> Haha, tak, lubimy to hasło i właśnie się do niego ustosunkowujemy. Okej, <laughs> zostawiamy nogę górną wyprostowaną i palec i pięta i akcentujemy. Mhm.
Flex, point. Spójrz na swoją stopę, żeby się upewnić, że pracuje tak, jak właśnie sobie tego życzymy. I point, i flex, i point. Sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Zostaw piętę, pięta, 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 pięta. Cztery, trzy, dwa, jeden. Palec, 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 palec. Cztery, trzy, dwa i jeden. Dobra, przejdźmy jeszcze do leżenia na plecach. Tak jest. I co? Prawie to mamy. Jeszcze chcę, żebyśmy unieśli nogi do góry i teraz odwodzimy jedną nogę i przywodzimy. Odwodzimy drugą nogę i przywodzimy. Tylko w momencie, kiedy odwodzimy jedną nogę, druga jest zupełnie nieruchoma. Nie musi to być niski ruch, tak żeby kontrolować biodra, żeby kontrolować pracę ud. Mhm. Skupiamy się, oddychamy i angażujemy mięśnie wewnętrznych ud. Ostatnie dwa powtórzenia. I bok, i góra. Wdech i wydech. Zegnij kolana, opuść stopy. Mocno teraz doklej do siebie kolana, jak najmocniej. Dotknij wewnętrzne uda, upewnij się, że one teraz fantastycznie pracują. To jest praca izometryczna, nie wykonujemy żadnego ruchu, ale mięśnie są bardzo fajnie zaangażowane. Z wydechem rozluźnij i jeszcze dwa razy połączymy ze sobą kolana, mocno dociśniemy. Niech moc będzie z nami, dziewczyny i chłopaki. Jeszcze troszkę, jeszcze mocniej dociśnij, tak jak ktoś by chciał zebrać nasze uda, docisnąć rękami, ale nie pomagam sobie rękami, bo ja chcę, żeby mięśnie pracowały. I rozluźniamy. I ostatni raz, ostatnie nasze ćwiczenie na dzisiaj, także dajemy czadu! Ha! Dociśnij mocno, mocno, mocno. Trzy, dwa, jeden. Rozluźnij, opuść kolana, połącz ze sobą stopy, chwilę rozluźnienia, odprężenia. Kochani, to było bardzo, bardzo dobre. Mhm. Możesz zostać w pozycji um, otwartych bioder i kolan tak długo, jak będzie Ci wygodnie. Ja na razie się składam, podnoszę, bo chcę powiedzieć, kochani, że Mamy to! Woo, woo, woo! sto dwudziesty dziewiąty żelazny poranek za nami. Wow, była moc! Jak się mają Wasze uda? Moje mają się dobrze, popracowały. Jeśli jest Wam za mało, to proponuję włączyć jeszcze raz i zrobić jeszcze jedną serię tego wszystkiego. Ćwiczenia na wewnętrzne uda dodajemy do swoich treningów raz, dwa razy w tygodniu i będą efekty spektakularne. Ja tymczasem bardzo dziękuję za to, że byliście z nami, że ćwiczyliśmy razem. Zapraszam już na kolejne treningi. Zasubskrybujcie mój kanał, udostępnijcie u siebie, będzie mi szalenie miło. Do zobaczenia. Mua! Woo! <laughs>